Ktoś się właśnie na, na grupie AliExpress Polska chwalił, że pieniążka dostał w paczuszce. To co powiecie na taką kolekcję? Oczywiście wszystkie też z AliExpress. Większość, co tu widzicie, to są pieniądze pochodzące z Birmy, tudzież z Burmy, czyli nazwy kolonialne Myanmar, kraju silnych jeźdźców. Po prostu są przepiękne banknoty. Dobra, jakieś zaraz wyciągnę. No tutaj też są wietnamskie, Bhutan. To nawet nie pamiętam skąd. Wyglądają trochę jak bilety autobusowe. Jak ktoś lubi się bawić w numizmatykę, to na AliExpress jak najbardziej też znajdzie coś dla siebie. Polecam. Hej.